Grzegorz Szczepanik, MMAPL. Jesteśmy na gali Thunderstorm 3. Naszym gościem jest Marcin Bandel. Jak się podoba gala? Podobała.
No w sumie ta, podobała. Skończyła się chwilkę temu. No ogólnie z gali na galę, to jest trzecia edycja, na plus. Teraz fajny pomysł, że w mniejszej trochę hali lepiej to wyglądało. Tak trochę właśnie w stylu tych amerykańskich kasyn. No, gala ogólnie pod względem sportowym wydaje mi się na fajnym, dobrym poziomie, fajne widowisko, dużo Łukasz Bosacki miał roboty, dużo jakichś nokautów, knockdownów. Także kurczę, no do końca się nie przysypiało, tylko fajnie się to oglądało.
Szybko, szybko. 21:30 i koniec, koniec wszystkiego.
Kurczę, no to chyba dobrze, bo kurde, zaraz pojadę do domu i sobie odpocznę, także fajnie.
KSW wczoraj oglądałeś?
<laughs> Oglądałeś?
Jak ci się podobało?
Ogólnie fight card, powiem Ci, taki naprawdę dobry. Chciałem sobie to zobaczyć. Jeszcze właśnie z moim kolegą Łukaszem, który dzisiaj się bił, siedziałem, oglądaliśmy. No i troszeczkę zepsuło tam no, ta ostatnia, ostatnia walka. Ja tam nie jestem sędzią, nie będę oceniał, no ale no kurczę. Strzelili sobie w kolano, ale ogólnie jako gala, no KSW klasa sama w sobie, nie? Tam jest naprawdę i dobrzy zawodnicy i fajnie jest to zrobione, także no nie można za dużo jakichś innych uwag w ich kierunku skierować.
Mhm. Ty jesteś zawodnikiem. Możesz sobie wyobrazić, co Mamed miał w planach, miał w głowie w tym momencie, w którym się kładł i robił fikołki? Czy to naprawdę, przepraszam, że ci jeszcze nie dam dokończyć, ale czy to naprawdę może być tak, że jemu się już znudziło jakoś MMA?
Kurczę, słuchaj, no na pewno psychika jest mega ważna. Może już nie ma z tego właśnie, tak jak GSP, radości. No nie wiem, ciężko jest, wiesz, powiedzieć, co mu siedzi w głowie. Słuchaj, był gwiazdą, jest gwiazdą dalej, jest rozpoznawalny wszędzie, na pewno to jest też duża jakaś presja psychiczna. Wiesz, mnie to najbardziej, bo już pomijając tych hardkorowych fanów, ale śmieszą mnie Janusze, którzy najpierw się spuszczają, biją brawo, by mu tyłek wylizali, a na drugi dzień gwiżdżą i go jakoś opluwają, nie? No to to jest niefajne. Ci, co go tam nigdy nie lubili, nigdy jakoś nie ten, to okej, mają prawo. Ale myślę, że jego bardziej boli właśnie to, że ci Janusze najpierw wspierają na dobre, na złe, a tutaj kurczę, no powiem ci tak, to co on tam gadał później, mniejsza o to, ale to nie jest jego wina, nie jest jego w sumie wina, że wygrał tą walkę, to jest wina sędziów, także on jest tutaj akurat Bogu ducha winny, a co tam gadał później, no nie wiem, tam słyszałem, że powiedział, że wygrał dwie rundy. Nie wiem, ja się nie znam tak na sędziowaniu, także dlatego trzeba kończyć. <laughs> Trzeba kończyć w pierwszych rundach albo być nokautowanym, wtedy nie ma problemów żadnych, nie?
Wiesz co, w obronie Januszy, jeśli mogę stanąć, to tylko powiem jedno zdanie. Ja bym był zły za to, jak on naprawdę się prezentował, bo tam nie było woli walki i może to tak faktycznie gdzieś tam jakiś procent tych ludzi zdenerwował.
On wyłapał coś tam od tego Karaoglu, może gdzieś go to złamało psychicznie, jakaś blokada, no nie wiem, no dziwnie to wyglądało to kładzenie, wyglądało tak właśnie, jakby się nie chciał bić, ale no nie wiem, ciężko mi się do tego ustosunkować, nie siedzę mu w głowie i faktycznie mogli gwizdać, jak leżał, ale mi się nie podobało to, że gwizdali, jak ogłosili, dlatego że no w sumie to nie jest jego, akurat tutaj się za nim stawiam, że to nie jest jego wina. Ale to, że się ludziom to nie podoba, że po prostu kładł się, mieli prawo gwizdać, no i w sumie, no akurat to Mamed musi przełknąć, mi się wydaje.
Tak, jasne, oczywiście tutaj się z tobą zgadzam. Dobra, Marcin, przechodzimy teraz do ciebie. <laughs> To chyba przyjemniejsze niż rozmawianie o kimś.
Różnie, różnie bywa, no słucham.
Ale nie, no to poczekaj, pociągnijmy to.
<laughs>
Lubisz rozmawiać o swojej karierze i o sobie? W ogóle lubisz dawać wywiady i całą tą pracę medialną?
To ogólnie mi nie przeszkadza, ale jakoś tak w superlatywach gadać o sobie, to musiałbym być albo jakimś zadufanym dupkiem, albo mieć coś z garem, także tak dziwnie się o sobie mówi, no ale tak już troszeczkę się nauczyłem, a pogadać sobie to lubię. <laughs>
Dobra. No to powiedz mi, ostatnia walka, kolejna wygrana. Kolejne szybkie poddanie. Nie zastanawiałeś się nad tym, żeby faktycznie może jednak pobić się z nim trochę w stójce?
Ja chciałem, ja nawet powiem Ci szczerze, byłem troszeczkę zły po tej walce, no bo wydaje mi się, że byłem pierwszy raz aż tak i psychicznie, i fizycznie gotowy. Chciałem się po prostu ponapierdzielać. Już nawet, powiem Ci, jak zawsze tam myślę o tej wygranej, gdzieś tutaj chciałem wyjść, pobić się, jeszcze mówię, gdzieś jakieś szycie, żeby było widać coś tej walki. No ale no kurczę, no nie wiem, czy oni nie oglądają moich walk. Wyszło tak, że mnie kopnął. Ja obaliłem, ale ci powiem, że jeszcze się tak wahałem, uderzyłem kilka razy, ale widzę tą nogę, mówię, kurde, no muszę, muszę. A wiesz, niewykorzystane jakieś sytuacje się mszczą, ale oczywiście, że chciałem, był niedosyt, nawet nie zasłużyłem na tego maka na niedzielę po walce i jakoś jak tak jadłem cokolwiek tam jakiegoś już syfu, to ci powiem, nie było takiej radości, bo tak uważam, że do końca na to nie zasłużyłem.
No właśnie dlatego też pytam, bo zastanawiam się właśnie, bo też w którymś z wywiadów ja słyszałem właśnie to, że chciałbyś popróbować sobie posiedzieć troszeczkę w tej stójce i tam się pobawić, a tutaj wychodzisz znowu minuta i jest Marcin Bandel by submission again.
Nawet dostać, wiesz, dostać tak, może sadomasochistycznie to zabrzmi, ale dostać gdzieś w gębę, poczuć tej walki, poczuć ten klimat, poczuć tej krwi.
W mordę.
A tu kurczę jest tak, że ta rozgrzewka dłużej trwała, tak na dobrą sprawę wyszedłem i wyszedłem jeszcze bardziej nafazowany, nabuzowany z tej klatki niż tam wszedłem. Także, no wiadomo, wygrana, dobrze, że wygrana, ale kurczę, no chciałem się pobić. No chciałem się pobić, ale no to do końca też ode mnie nie jest zależne, jak widać.
Dobra, Marcin, to teraz trudniejsze pytanie, jedno pewnie z takich, które lubisz. Zarzucają, że obijasz ogórków. Co masz w tej kwestii do powiedzenia?
Znaczy ogólnie to hasło, tak to słuchaj, To każdy musi się, jeżeli jest w jakikolwiek sposób osobą publiczną, gdzieś, nawet nie osobą publiczną, ogólnie zawodnikiem, no musi się pogodzić z tym. No na początku to jest ciężko, ale musi dorosnąć do tego, pogodzić się z tym, że ludzie mają prawo oceniać. Ludzie kupują jakieś tam czy bilety, czy coś, no mają prawo powiedzieć, że na przykład słabo grałeś. Póki to nie jest jakieś obrażanie, to jest okej. Ale co do samego hasła ogórek, to jest takie <laughs> hipsterskie, to jak dla mnie, jak słyszę to ogórek, już co innego, już mogą mówić, że leszcz, coś takiego. To już widzę takiego gościa, wiesz, w jakichś okularach, zerówkach, tych rurkach i wiesz, i na dobrą sprawę już nie będę przeklinał z czym w tyłku, nie? Także ogólnie to hasło mi się nie podoba. A ci powiem, że była taka sytuacja, taki mój nagminny jakiś też, staram się tego nie obserwować, ale takie jakieś pojedyncze osoby mi wpadają. Od was z Wrocławia taki chłopak, dosyć wysuszony, wygląda jak trup <laughs> i przed walką z Kuzelą martwił się, oj, widzę to tak, z tego, co mi wysłali, widzę w czarnych walkach walkę Marcina i tak, barwach walkę Marcina i tak dalej, jakieś tam pociski, po czym po walce znowu obił ogóra. Czyli ten koleś ma coś z garem. Jakbym takiego spotkał, chociaż też no za co miałbym w sumie mu cokolwiek robić? Wiesz, jeżeli by mnie obraził personalnie, jako Marcina Bandla, to tak, ale jako sportowiec to musisz też być, nie można tych ludzi też do końca za to obwiniać, bo po to porobili im takie fora, jak nie powiem jakie.
Nie, my tutaj nie możesz mówić.
Tutaj nie mogę mówić z waszej konkurencji, to tak na dobrą sprawę dali im pożywkę, no i tam sobie mogą wypisywać, mogą sobie poflugać na ciebie. Mają prawo powiedzieć, że oczekują, żebym bił się z jakimiś innymi rywalami i tak dalej, chociaż to też do końca nie jest ode mnie zależne i chciałbym, no mówię, w tej walce chciałem się naprawdę ponaparzać. No ale no kurczę, no to nie jest do końca zależne, tak jak mówię ci, ode mnie, nie?
A jak to jest z tobą? Czytasz w ogóle te fora, te informacje? Jak przyjmujesz takie, no często wyssane z palca jakieś tam historie? Przejmujesz się tym jeszcze, czy nauczyłeś się już to całkiem gdzieś tam omijać szerokim łukiem?
Wiesz co, na początku to było tak, że na pewno każdy na początku jakoś czyta, przejmuje się, każdy by chciał, wiesz, żeby to jakoś dobrze wyglądało, jakaś taka ambicja, a później masz tak, że chcesz ich bić. <laughs> Jest tak zawsze, że połowa osób ci będzie słodzić, połowa osób ci będzie cisnąć, no to niestety takie życie, tak jak w życiu. Ale ci powiem, że teraz już tego w ogóle nie czytam, nawet bym był zdenerwowany, jakby to przed walką ktoś mi przeczytał. Co czasem niestety moi koledzy robią, nie czytajcie mi tych główien. Ale słuchaj, jakoś wybiórczo na przykład, jak mam face'a i ostatnio właśnie na lookingu patrzę i właśnie ta osobistość z Wrocławia, nie?
Czy już Wrocław jest spalony?
No ale to jeden jakiś tam gagatek Nie będę go obrażał, ja nie jestem nim, nie będę obrażał. Tutaj jak spotkam, to najwyżej opluję. <laughs> I tyle, ale wiesz, póki personalnie nikt cię nie obraża, no to musisz się pogodzić z tym, że mają prawo cię oceniać. Może nie wy, ale mówię w sensie wy, że media dajecie im jakąś możliwość wyrażania tych opinii, no to czemu mają nie korzystać? Szkoda, że to jest tylko pod jakimiś nikami. Szkoda, że często obraża, ale tak to nie mam nic do powiedzenia, po prostu tak jest.
Okej, wiesz, to jest też tak, że ci pozytywni fani i ci negatywni, i ci, i ci oglądają twoje walki i w jakiś sposób dają ci zarobić w jakimś tam sensie płytszym lub głębszym.
Tak, w jakiś sposób też mimo wszystko, może niechcący, ale mnie też tam gdzieś wspierają, gdzieś tam mnie obserwują, także no kurczę, no niektórzy tak mają, po prostu muszą. No i tylko byleby mnie jakoś osobiście jakoś nie dotykali, to jest okej, no mogą cisnąć, że jestem słaby. Każdy ma do tego prawo, to tak jak ja mogę powiedzieć, że ty dzisiaj źle wyglądasz, czy dobrze, nie? No co, pobijesz mnie? <laughs> No.
Że jeszcze jakbym był po 3 litrach wódki, to może jeszcze bym się, <laughs> może jeszcze bym się porwał.
No właśnie, także no kurczę, trzeba do tego jakoś dorosnąć, na chłodno na to patrzeć i tyle.
Dobra, Marcin, to teraz mi powiedz, gdzie my cię zobaczymy znowu i czy tym razem będzie trwała walka dłużej niż minutę.
To nie pytaj mnie. Ja bym chciał, naprawdę chciałbym się ponaparzać. Nawet, wiesz, dostać gdzieś po tej głowie trochę. No kurde, no to jest... Tak wychodzi na to, że ja czasem mocniej, dużo bardziej na tych treningach jestem pobijany niż na pewno w 90% niż na walkach. A gdzie my zobaczymy? Zobaczymy na pewno po wakacjach. Na pewno chcę minimum jeszcze jedną tą walkę zrobić w tym roku. Nie chcę też robić właśnie ich za dużo na jakichś takich mniejszych galach, dlatego że faktycznie później tych wygranych jest dużo. Także no tak jak, no nie będę używał tego słowa, bo dla mnie, tak jak mówiłem, to jest pedalskie, to ogórki, dlatego jakiś tam leszy też nie chcę bić. Miałem kilka propozycji gdzieś się bić za granicą na jakichś mniejszych galach, ale jeżeli organizator by mi zapłacił, no to liczę się z tym, że mojemu przeciwnikowi nie miałby za dużo kasy do zapłacenia i raz, że nie chcę takich walk, bo to są ryzykowne. Wygrywając nie wygrywam nic, bo i tak ci napiszą.
A przegrywając tracisz wszystko.
A no właśnie tak jak wczoraj, kto to miał? Ten chłopak, co się bił z Chlewickim. Tak samo, no w sumie przegrał to przegrał, a wiesz, także dlatego Saszy też taka nieprzyjemne są takie walki, nie?
Dokładnie. Ale nie odpowiedziałeś mi. A nie, odpowiedziałeś, dobrze, odpowiedziałeś mi, kiedy po wakacjach mi odpowiedziałeś, ale konkretów żadnych nie ma.
Nie, nie, nie. Coś tam się fajnego szykuje, ale no wiesz, no teraz mam okres na poprawienie tego wszystkiego, jestem dalej głodny walki, chciałbym po tej walce, to mówię, to tydzień nie mogłem, Nie mogłem dojść do siebie, bo taki byłem niezadowolony. Wiedziałem, że to zaraz znowu będzie kontynuowanie tematu, że szybko poszło, no to musiałem się bić z Leszczem, ale... No ale co, a koszulkę mieliście mi ogarnąć, tą koszulkę.
No i powiem ci szczerze, że mam ją dla ciebie i zapomniałem jej wziąć. I ci naprawdę.
<laughs> A ja myślałem, że to będzie oficjalne wręczenie jak na...
I chciałem, i ci Marcin z ręką na sercu mówię, że mam tę koszulkę w aucie swoim, a przyjechałem z dziewczyną jej samochodem i zostało w moim samochodzie. Naprawdę, jestem załamany z tego powodu.
<laughs> No to odpierdzieliłeś na grubo.
<laughs> No.
Koszulka bardzo fajna, wiesz, a cała ta sytuacja mnie jakoś Pawła pośrednio dotyka. No widzisz, to małe jakieś środowisko jest, a i tak tu jakieś są takie głupie akcje. No moim zdaniem organizatorzy nie powinni w jakąś pyskówkę się wdawać. To już w ogóle jest karygodne. No nie wiem, ja nie jestem biznesmenem, nie jestem organizatorem gal, ale no mało profesjonalnie to wygląda. Jeszcze jak w sumie ja dostałem poniekąd pośrednio pocisk, nie? No także
Tak se.
tak sobie, nie?
Dobrze, a powiedz mi w takim razie, jak już nawiązaliśmy do tego, to kontrakt z Fen obowiązuje, nie obowiązuje? Zobaczymy cię na Fenie, czy nie zobaczymy?
Obowiązywać obowiązuje. Z tego co wiem, jest na 2 lata. A czy mnie zobaczymy? To zobaczymy. <laughs> No nie jestem w stanie na razie określić tego, ale z Pawłem Pawlakiem, tak jak nawet dużo osób chciało, no nie będziemy się bić, Paweł mnie zna, ja znam Pawła. Ja ni z jednej, ani z drugiej strony nie ma chęci. Ja wiem, że to z perspektywy polskiego widza fajnie by się sprzedało, bo dwóch tam zbitych w UFC, nie chcę używać weteranów, bo <laughs> też mi zaraz nacisnąć, zbitych w UFC lepiej, łagodniej zabrzmi, bardziej politycznie. No i co? No i słuchaj, jest tyle osób gdzieś innych do bicia się. No mówię, tutaj jacyś tacy ludzie, którzy nie interesują się aż tak obszernie tym MMA, wiadomo, że chcieliby zobaczyć, wyłonić lepszego z nas, nie? No ale muszą się pogodzić z tym, że no my też nie jesteśmy rzeczami i tak jak oni mają prawo powiedzieć, że walczcie, tak jak my mamy samo prawo powiedzieć, że nie chcemy ze sobą walczyć, nie? I ja szanuję, że oni chcą tej walki, że piszą, że ja nie chcę, czy tam Paweł nie chce, że jeden się drugiego boi. Niech se piszą, ale my mamy też prawo powiedzieć, że my nie chcemy się ze sobą bić, nie? I oni muszą też to uszanować.
Okej. Dziękuję ci bardzo. Marcin Bandel dla MMAPL. Do zobaczenia.
Dzięki.